Przemek Kamieniak. Kuba Raczyński. Proszę, nie poganiaj mnie, nie chcę tak przez życie biec. Tyle jeszcze czeka nas, na to wszystko mamy czas. Oczy dziecka ciągle mam, inny przez nie widzę świat. Wolę życie, bawić się, zamiast gonić własny cień. Inna jestem, inna, taką kochaj mnie. Czasem może dziwna, ale nie chcę zmieniać się, bo lubię to dziecko w duszy mej. Cały świat mi mówił, że jeśli nic nie zmieni się, pewnie odejdziesz w siną dal. A ty jesteś tyle lat. Inna, jestem inna, taką kochaj Mnie. Czasem może dziwna, ale nie chcę zmieniać się, bo lubię to dziecko w duszy mej. Inna, jestem inna, taką kochaj mnie. Czasem może dziwna, ale nie chcę zmieniać się. Lubię to dziecko. Inna, jestem inna, taką kochaj mnie. Czasem może dziwna, ale nie chcę zmieniać się, bo lubię to dziecko. Bardzo dziękuję. Drodzy Państwo, przed tą piosenką, która teraz przed nami, chcę powiedzieć o aniołach. Mianowicie odkryłam w swoim życiu i uznaję to już w tej chwili za pewnik, że to, co się mówi o tym, że anioły istnieją i są wśród nas, co też wcześniej wydawało mi się bardzo banalne, jest faktem. Oczywiście my często szukamy gdzieś jakichś duchów, jakichś zjaw, a one są po prostu w ludziach, którzy, którzy, którzy pojawiają się w naszym życiu obok nas, właśnie wtedy, kiedy ich potrzebujemy. Takie są moje własne doświadczenia i muszę powiedzieć, że tych aniołów odkryłam w swoim życiu kilka przynajmniej. Myślę, że nawet więcej. I um, no cóż, gdyby nie oni, um, to bardzo byłoby trudno. Byłoby trudno wrócić, byłoby trudno uśmiechać się, byłoby trudno zrobić cokolwiek. Magiczne jest to, że, że właśnie te osoby zjawiają się właśnie wtedy, kiedy trzeba i właściwie niespodziewanie zupełnie. Tak jakby to są takie momenty, kiedy właśnie sobie myślę, że to musi być jakiś plan na, na nasze życie, że, że to nie może być przypadek chyba, choć wciąż biję się z myślami, to właśnie w tych, w tych chwilach.
Kiedy spotykam moje anioły znów, myślę, ktoś tutaj to chyba jednak wykombinował, żeby nas ze sobą połączyć. Także, drodzy Państwo, zwracam się do, do tych z Was, którzy mają wątpliwości. Myślę, że kiedy będziecie potrzebować takiego anioła, na pewno się pojawi, ale to nie wszystko. Myślę, że tak naprawdę w każdym z nas drzemie ta powinność, żeby być też aniołem dla kogoś innego. Bo myślę, że tak naprawdę właśnie ta boskość, bo boska cząstka jest w ludziach. I tego powinniśmy szukać, szukając Boga, szukając go w, szukać Go w człowieku po prostu. Mamy teraz taki czas zaduszkowy też i, i to jest taki czas, kiedy pewne refleksje nam się pojawiają. Myślimy o tych, których już nie ma wśród nas. I myślę, że warto też pomyśleć o tych, którzy są wśród nas, bo ich też za chwilę może nie być. To jest, to się wydaje takie brutalne, kiedy to mówię, ale tak jest świat skonstruowany. Dlatego y, warto czasem się zatrzymać i, i pomyśleć o tych, którzy są bardzo blisko nas i których obecność jest taka oczywista w naszym życiu. To wszystko jest nam dane na chwilę tu, tu na tym świecie i a, doceniajmy każdy moment. A, się rozgadałam. A piosenka mówi, mówi właśnie o moich aniołach na ziemi, które, które są, które istnieją i które chciałam w jakiś sposób mm, wyróżnić, właśnie dedykując im taką piosenkę. Ich głos do światła mnie wiódł, gdy ból przeciął serce na pół. Ich wzrok ochrania mój sen, na znak, że jestem potrzebna. Moje anioły na ziemi w godzinie złej zjawią się, stróże gasnącej nadziei.
Bez was nie byłoby mnie.